Bierzemy do ręki różaniec teraz i modlimy się za ojczyznę. Tam w Warszawie wariuje duża grupa ludzi, świat cały wrzeszczy, a my stąd kanałami wysyłamy aniołów Matki Bożej, by broniła nasz rząd, Polskę. Amerykanie się zajmą Ameryką. Przypominam Amerykanom, wasza XIX-wieczna polityka, kiedyś zabroniliście, żeby się Europa nie mieszała do Ameryki i ogłosiliście kierunek polityki Ameryka dla Amerykanów. Miejcie swój sos i tam se gmylajcie. Nas, Polskę, zostawcie. Stąd też, Warszawo, lękaj się, bo na ciebie idą zastępy aniołów Niepokalanej. My ich teraz pogonimy, pogonimy, aby czym prędzej dolecieli do Warszawy. Jeśli by się nie chciało bardzo ruszać, to powiem wam, co na procesji przynajmniej jeden raz zróbcie. Kiedy mały Jasiu odmawiał z babcią różaniec i się wiercił, babcia mu mówi tak: bądź grzeczny, bo na każdym zdrowaśku siedzi jeden anioł. A Jasiu za chwilę: hej, aniołki, trzymać się. Więc dziś to na procesji zróbcie jeden raz, żeby one poleciały do Warszawy jak najszybciej.